Witam wszystkich widzów Tajemitów. O magicznej mocy wielu przedmiotów i figur geometrycznych napisano wiele. Są one używane w zasadzie do tworzenia przeróżnych znaków lub artefaktów mających wzmocnić zaklęcia lub nawet zaistnieć samodzielnie jako pewnego rodzaju zaklęcie. Oczywiście mowa tutaj o zaklęciach dobroczynnych, czyli tych, które między innymi ochraniały właściciela, jego dom oraz rodzinę. Wśród wielu starożytnych ludów na plan pierwszy w tworzeniu artefaktów wysuwali się Fenicjanie. Kultura cywilizacji fenickiej była jedną z najbardziej inspirujących i wpływowych w starożytnym świecie. Dzięki handlowi morskiemu przez wiele stuleci pismo fenickie, język i kultura rozprzestrzeniły się w wielu zakątkach Europy i Bliskiego Wschodu. Dla archeologów i miłośników historii różnorodne mitologie i wierzenia cywilizacji semickich na Bliskim Wschodzie były zawsze dużym źródłem inspiracji i wiedzy. Wykopaliska w największych starożytnych metropoliach tego regionu zaowocowały odkryciem wielu wspaniałych dzieł sztuki. Ale co z artefaktami, które odnoszą się konkretnie do życia i wierzeń życia codziennego w starożytnych społeczeństwach? Unikalne i enigmatyczne amulety Arslan Tash z pewnością dają nam w to pewien wgląd. W najbardziej ogólnym sensie amulety Arslan Tash działały jako ochrona przed światem nadprzyrodzonym, zwłaszcza nocnymi stworami, które jawiły się w trakcie snu. Były to istoty astralne na tyle złe, aby wyrządzać szkody w życiu codziennym Fenicjan. Przynajmniej tak wówczas myślano. Starożytne miasto Arslan Tash znajduje się we współczesnej Syrii, w południowej guberni Aleppo, w pobliżu miasta Ayn al-Arab, Kobani. Arslan Tash było niegdyś siedzibą ważnego ośrodka znanego jako Hadātu, co oznacza nowe miasto w języku aramejskim. Hadātu było domem dla kilku zmieniających się kultur i cywilizacji, a w okresie asyryjskim stale rosło na znaczeniu jako ważne miasto. Hadātu stało blisko starożytnego hetyckiego miasta Masuwari, Til Barsip, współczesne Tell Ahmar, około 25 km dalej na lewym brzegu Eufratu. Hadātu cieszyło się dobrymi stosunkami ze wszystkimi większymi miastami regionu i południowymi cieśninami Anatolii. Dziś to miasto znane jest jako Arslan Tash. Nazwa Arslan Tash pochodzi od tureckiego Arslan Tas, co oznacza kamienny lew i odnosi się do monumentalnej rzeźby asyryjskiego lwa, która strzegła starożytnej bramy miasta. Ale lew nie był jedyną rzeczą znalezioną w tym starożytnym miejscu. Od pierwszych wykopalisk w 1836 roku, a następnie ponownie w 1928 roku, w miejscu tym odnaleziono wiele niezwykłych starożytnych artefaktów, w tym tak zwane amulety Arslan Tash.
Amulety Arslan Tash zostały zakupione w 1933 roku przez hrabiego Roberta du Mensil du Bisson, francuskiego historyka i archeologa. Podczas wizyty w miejscu starożytnego Hadātu do Francuza podszedł syryjski chłop, który zaoferował mu sprzedaż dwóch tabliczek z tego miejsca. Zakupiono je za bardzo niską cenę i było całkiem prawdopodobne, że chłop je po prostu gdzieś skradł. Tak czy inaczej Dubisson rozpoznał ich wartość i mimo wszystko dokonał zakupu. O odkryciu poinformował w 1937 roku na spotkaniu Société Nationale des Antiquitaires de France. Szczegółowe opisy i badania tabliczek ukazały się wkrótce po tym, jak w 1939 roku de Bisson wykonał szczegółowe fotografie obu tablic, a także wykonał cięcia, rysunki i odlewy. Próbował też przetłumaczyć napisy na tabliczkach. Dwie inskrybowane tabliczki z wapienia zostały nazwane AT1 i AT2 od Arslan Tash. Przy czym tylko AT1 ma na sobie napis. AT1 mierzy 8,5 cm na 7 cm i ma okrągły otwór w górnej części, co wskazuje na jego rolę jako amuletu do noszenia na sznurku. Na awersie znajduje się surowa płaskorzeźba skrzydlatej bestii z ciałem lwa i głową mężczyzny, opiekuńczej sumeryjskiej istoty znanej jako Lama lub Lamassu. Ta talizmaniczna postać stoi nad płaskorzeźbą wilczycy z ogonem skorpiona, która pożera człowieka. Na odwrocie tabliczki AT1 znajduje się wysoka postać mężczyzny maszerującego boga odzianego w krótką asyryjską tunikę i długi płaszcz, wymachującego toporem i noszącego charakterystyczny późnoasyryjski turban z lilią. Po obu stronach tabliczki znajdują się obszerne inskrypcje, które w odniesieniu do obrazów zostały określone jako potężne zaklęcie czyniące tablicę ochronnym talizmanem. Tłumaczenie inskrypcji ujawniło naturę zaklęcia i przed czym miało chronić noszącego. Inkantacja na tabliczce jest potężnym zaklęciem chroniącym dom właściciela. Napis na tabliczce jest pisany pismem aramejskim, będącym pochodną starożytnego alfabetu fenickiego. Pokazuje wyraźne przejście od starożytnego pisma kananejskiego i aramejskiego w głąb jego bardziej klasycznej formie do tego, który skłania się ku pisanym kursywą literom aramejskim. Natomiast język inskrypcji jest fenicki, ale pisany pismem aramejskim. Tekst był przedmiotem szeroko zakrojonych badań, które trwały dziesiątki lat. Ostatecznie odczytany tekst dostarczył niezwykłych informacji na temat regionu tamtego okresu.
Chociaż używanym językiem jest fenicki, tekst zawiera kilka zapożyczonych słów aramejskich, a w kilku miejscach przechodzi do ortografii i morfologii aramejskiej. Uczeni ogólnie zgadzają się, że sugeruje to, że tekst został napisany przez aramejskiego skrybę. Sama inkantacja jest potężnym zaklęciem chroniącym dom. Została napisana, aby chronić noszącego przed demonami, w szczególności demonami nocy, które nie mogły wejść tam, gdzie był noszący amulet. Cała inskrypcja zdradza ciekawe przekonanie i przymierze noszącego z samym kosmosem, którego używa jako legalnego sposobu na wymuszenie zaklęcia. Tłumaczenie zaklęcia na rewersie jest następujące. Inkantacja. O lotnicy, boginie, o sam synu Pidrysisy, Boga i o dusiciele baranków, do domu, do którego wchodzę, nie wejdziecie, a na dziedziniec, po którym kroczę, nie będziecie kroczyć. Przedwieczny zawarł przymierze z nami, Aszera zawarła pakt z nami i wszystkimi synami El, i wszystkimi rady wszystkich świętych, przysięgami nieba i starożytnej ziemi, przysięgami Baal, Pana ziemi, z przysięgą Sawaran, którego słowo jest prawdą, i jego 7 konkubin i 8 żon Baal Kuc. Od pierwszej części inskrypcji można zaobserwować kilka ciekawych aspektów. Po pierwsze, możemy zrozumieć jego ochronny charakter przed demonami nocy. Są oni tutaj określani jako lotnicy dusiciele jagniąt i są pokrewni demonom Lamasztu w wierzeniach mezopotamskich. Inkantacja przywołuje tutaj bóstwo znane jako Sasam. Wiele tajemnic oznacza to imię, ponieważ jest to rzadko przywoływane lub wspominane bóstwo. Powszechnie uważa się, że Sasam jest bóstwem opiekuńczym wzywanym do interwencji na rzecz ludzi. Niektórzy twierdzą, że Sasam jest bóstwem pochodzenia niesemickiego. Bogini Aszera kananejska i ogólnie semicka, bogini matka i królowa małżonka El, boga stworzenia, jest również wspomniana w tekście zaklęcia. Kilka źródeł błędnie tłumaczy to słowo pierwotnie na asyryjskie bóstwo Assur. Większość uczonych zgadza się, że ta interpretacja jest błędna, ponieważ bóstwo to nie pasuje dobrze do zaklęcia fenickiego, zwłaszcza w połączeniu z bogiem El i innymi bóstwami panteonu kananejskiego. El, najwyraźniej kananejski bóg stworzenia, pojawia się wśród innych narodów jako Adonai, Elohim i Jahwe, jak też i El. Innym unikalnym bóstwem wspomnianym tutaj jest Choron. Jest bóstwem podziemi, jego współwładcą i bratem bliźniakiem Melgarta, głównego bóstwa i boga miasta Tyru w dzisiejszym Libanie.
Na amuletach Arslan Tash pisanych do demonów i przeciw nim na awersie tabliczki widnieją nieco krótsze napisy, niemniej jednak ważne. Tutaj krótkie zaklęcia i zaklęcia są wpisane bezpośrednio w ducha opiekuńczego i masu, a także demonicznego wilka. O lotnicy, odejdźcie z ciemnego pokoju, ale już, demony nocy, z mego domu miażdżyciele idźcie. Co do Samsa, niech mu się nie otwiera i niech nie zstępuje do moich podwojów. Słońce wschodzi, a Samsam zniknij i leć do domu. Z całości tego tekstu można zrozumieć, że jest on skierowany do demonów i przeciw demonom. Nazywa się ich boskimi lotnikami i dusicielami jagniąt. Skupiając się na oryginalnym fenickim słowie oznaczającym lotniczki, uczeni na ogół zgadzają się, że jest to odniesienie do Lilitów, osławionych nocnych demonów, o których wspomina się w licznych tekstach magicznych. Lilitu to żeńskie demony ze starożytnej religii mezopotamskiej, często wymieniane w tekstach z Sumeru, Babilonii i Asyrii. Słowo oznaczające dusiciele jest prawie równe ugaryckiemu słowu oznaczającemu ich dwie, boginie dusicielki, co doskonale łączy się z tłumaczeniem i naturą zaklęcia. Ogólnie rzecz biorąc, zaklęcie ma na celu ochronę noszącego przed tymi istotami i zabronienie im wejścia do domu. Stwierdza się, że zaklinacz jest w zmowie z samym El i Aszerą i jest chroniony przysięgami nieba i ziemi. Noszący jest dodatkowo chroniony przez Baala, który tutaj nosi starszy ugarycki epitet władca ziemi oraz boga Sawrana i jego żony mieszkanki podziemi. Zaklęcie wymaga, aby te demony nocy opuściły dom noszącego lub nie przekraczały progu lub drzwi wejściowych. To ponownie ujawnia interesujące przekonanie i znaczenie progu w starożytnych cywilizacjach. Ważną częścią domu był właśnie próg, nasycony rytualnym znaczeniem. Wierzono, że tak potężne zaklęcia i magiczne słowa mocy nie pozwolą złym duchom przekroczyć progu i wejść do domu. Inskrypcje były intensywnie badane i z punktu widzenia językowego dostarczyły bogactwa unikalnych informacji, zwłaszcza w odniesieniu do języków semickich starożytnego świata. Ortografia całego tekstu jest standardowa, fenicka, to znaczy nie ma końcowych liter samogłosek, co jest charakterystyczne dla tego języka. Ale co ciekawe, tekst zawiera kilka aramizmów, takich jak słowo ulotki, słowo aram, liczba mnoga od Lilith, a także epitet kuc. Co więcej, kilka fenickich pisowni wyrazów sugeruje użycie aramejskiego, a unikalna pisownia boga Swaran może być aramejska lub południowo-kanejska. Co nam to może powiedzieć?
Ponieważ używanym językiem jest fenicki, ale z wieloma aramejskimi akcentami, przypuszcza się, że napis był dziełem aramejskiego skryby dla fenickiego gospodarstwa domowego. Teraz amulety Arslan Tash były przedmiotem wielu dyskusji i wielu uważa, że są podróbkami. Kilku czołowych naukowców sprzeciwia się temu. Stworzenie tego tekstu w latach 30. XX wieku byłoby praktycznie niemożliwe ze względu na złożoność tekstu oraz fakt, że zawiera on ortografię aramejską w tekście fenickim. Czy amulety Arslan Tash miały być noszone na szyi? Czołowi uczeni sugerują, że tak nie było. Tabliczki są nieco nieporęczne, aby można je było nosić jako zwykły naszyjnik. Jeśli połączymy kropki i naturę zaklęcia, stanie się oczywiste, że ten ochronny talizman dla domu miał być zawieszony nad drzwiami, miejscem o rytualnym znaczeniu, w którym demony nocy mogły zobaczyć zaklęcie. Ponadto tekst dostarcza ważnego wglądu w wierzenia starożytnych kultur semickich. Prosty lud miał barwny zestaw wierzeń, co widać z nacisku na demony nocy. Zawieszony w drzwiach lub na progu domu amulet wyraźnie ostrzega nocnych gości przed ucieczką, a gdyby nie usłuchali, zostaliby pokonani przez potężne światło porannego słońca. Cywilizacje Bliskiego Wschodu były niewątpliwie jednymi z najstarszych i najbardziej inspirujących w starożytnym świecie. Z tych pustynnych regionów i żyznych dolin rzecznych kultury i technologie, przemysł i handel rozprzestrzeniły się na wschód i zachód i ukształtowały powstanie świata, jaki znamy. A wśród Fenicjan mitologie Aramejczyków, Asyryjczyków i Kananejczyków nakładały się na siebie. Dla ludzi, którzy niewiele wiedzieli o świecie przyrody, nadnaturalność była z pewnością wiarygodna. Zagadkowe zaklęcia i zaklęcia ochronne amuletów Arslan Tash dostarczają cennego wglądu w to, jak dawno temu światy nadprzyrodzone i profanum współdziałały w codziennym życiu. Chociaż współcześni badacze zupełnie jakby pominęli demony nocy, skupiając się tylko na zapisie i ortografii zaklęcia. Warto tutaj się zastanowić, czy odniesienie do dusicieli jagniąt nie odnosi się do współczesnych informacji o porywaniu przez szaraków zwierząt i ich okaleczaniu. Czy relacje ludzi porwanych i męczonych różnymi torturami nie odbywały się w ich własnych domach? A zanim stracili przytomność, czy nie widzieli twarzy szaraków?